Jeśli się pojawi, wezwę ochronę, warknęła moja teściowa, gdy dowiedziała się, że wesele odbędzie się w jej hotelu. Zhańbiłeś tę rodzinę, powiedziała synowi. Ale moi teściowie nie mieli pojęcia, co ich czeka. A kiedy się pojawiłam, wszystkim opadły szczęki. Nazywam się Katarzyna. Mam 26 lat i większość ludzi zakłada, że jestem spłukana. Nie dziwię im się. Jeżdżę dwunastoletnim Yarisem, noszę tę samą szarą marynarkę na większość imprez i mieszkam w skromnym dwupokojowym mieszkaniu w Warszawie, które faktycznie posiadam, ale nigdy o tym nie wspominam. Nie obnoszę się z bogactwem. Nie noszę markowych ciuchów ani nie wrzucam zdjęć z prywatnych wysp. Pakuję lunch w pudełka wielokrotnego użytku i mówię pasuję, gdy znajomi szaleją na drogich drinkach. I to wszystko jest celowe. Wychowano mnie, żebym świadomie wtapiała się w tłum. Moi rodzice pochodzą ze starej, cichej fortuny. Pomyśl o funduszach inwestycyjnych, wielopokoleniowym kapitale, portfelach nieruchomości rozsianych po kontynentach. Ale mój ojciec zawsze powtarzał: prawdziwe bogactwo nie krzyczy, nie musi, obserwuje, kto to robi. Więc nauczyłyśmy się poruszać niezauważone. Moje siostry i ja chodziłyśmy do publicznych szkół mimo funduszy powierniczych. Dzieliłyśmy się samochodem. Podejmowałyśmy pracę, nie kieszonkowe. Gdy koleżanki z klasy chwaliły się feriami na Malediwach, ja wolontariuszowałam w lokalnym biurze projektowym, żeby nauczyć się, jak działa umowa najmu lokalu. W wieku 24 lat zarządzałam siecią butikowych przestrzeni handlowych w całym mieście. Znałam imię każdego najemcy i stan każdej kratki wentylacyjnej. Gdy przyjaciele narzekali na czynsz, ja po cichu odbierałam czeki od ich właścicieli. Wtedy poznałam Mateusza. Byliśmy w liceum, gdy siedzieliśmy obok siebie podczas matury. Czytałam ponownie temat wypracowania, gdy obok mnie przemknął cień biegnący do płaczącego chłopczyka na korytarzu. Mateusz był w eleganckiej koszuli i wypastowanych butach, ale rzucił wszystko, żeby pomóc dzieciakowi znaleźć mamę. Bez pokazu, bez story na Insta. Po prostu dobroć. To mnie urzekło. Poprosił o mój numer 3 dni później. Powiedziałam tak. Przez następne 8 lat spotykaliśmy się przez studia, pracę, rozstania, powroty, cały cykl. Pracował w deweloperze. W końcu dołączył do luksusowej firmy hotelarskiej swoich rodziców. Ja rozwijałam swój biznes, dodając nowe umowy, nowe lokalizacje. Ale jego rodzice, tam zaczęły się schody. Grażyna i Stanisław byli podręcznikowym przykładem wizerunku dziedzictwa. Członkostwo w klubie golfowym, dom nad jeziorem, Range Rover na każdy nastrój.
Mówili o pieniądzach tak, jak ludzie mówią o pogodzie. Swobodnie, ale zawsze z oczekiwaniem, że dzielisz ich klimat. Gdy Mateusz pierwszy raz zabrał mnie na kolację do ich domu w Konstancinie, założyłam prostą granatową sukienkę i baleriny. Grażyna przywitała mnie, jakbym dostarczała jedzenie. Katarzyna, tak? Och, jak uroczo! Mateusz wspominał, że pracujesz w handlu. Zarządzam wynajmem powierzchni komercyjnych, głównie butiki w centrum, odpowiedziałam. Grażyna uśmiechnęła się tym cienkim, sztywnym uśmiechem kobiet, które już podjęły decyzję. Jak przedsiębiorczo z twojej strony. Stanisław, czy to nie urocze? Stanisław tylko skinął głową i zaproponował mi wino, po czym wrócił do kominka. Reszta wieczoru wypełniona była zawoalowanymi komentarzami. Grażyna pytała, czy moi rodzice robią coś kreatywnego, czy jestem pierwszą profesjonalistką w rodzinie. Przygryzłam język tak mocno, że bolało. W drodze powrotnej Mateusz przepraszał. Ona tak ze wszystkimi. Nie bierz tego do siebie. Patrzyłam przez okno i milczałam. Ale wzięłam to do siebie. Z czasem uszczypliwości stawały się ostrzejsze. Ta torebka jest taka wyjątkowa. To vintage czy po prostu używana? Sprawiasz, że ta nie wygląda elegancko. Naprawdę. Podziwiam, jak sobie radzisz bez... No wiesz. I za każdym razem, gdy ich odwiedzałam, Grażyna upewniała się, że wspomni o kimś bardziej odpowiednim dla Mateusza, córce ambasadora, byłej Miss Polonia, dziewczynie, której rodzina posiada winnicę. Kiedyś nawet powiedziała przy brunchu na tyle głośno, że kelner słyszał. Katarzyna przypomina mi personel w naszym hotelu w Zakopanem. Taka uważna, taka przyziemna. Wymawiałam się do toalety. Mateusz przyszedł 5 minut później, wyglądając bezradnie. Powiedz słowo, szepnął. Nie musimy tu przychodzić. Chciałam powiedzieć to słowo, ale nie powiedziałam, bo w głębi duszy część mnie chciała zobaczyć, jak daleko się posuną, co powiedzą, gdy w końcu zobaczą, kim naprawdę jestem. W 5. roku dostałam zaproszenie. Grażyna i Stanisław organizowali formalną kolację w ogrodzie. Inwestorzy, partnerzy biznesowi, zarząd, wybrana rodzina. Mateusz nalegał, żebym przyszła. To nie pułapka, obiecał. Chcę, żeby ludzie cię zobaczyli, więc poszłam. Założyłam czarną, elegancką, dyskretną sukienkę. Uczesałam włosy prosto, miałam minimalny makijaż i niosłam małą, skórzaną kopertówkę, którą miałam od studiów. Grażyna zmierzyła mnie od stóp do głów. Och, jesteś wcześnie. Ślicznie. Mateusz, kochanie, upewnij się, że siedzi po wschodniej stronie. Tam jest cień.
Plan stołu, jak się okazało, umieścił mnie między florystką a czyjąś byłą nianią. Podczas deseru Grażyna nachyliła się przez stół. Jesteś z Mateuszem od lat, prawda? Mam nadzieję, że nie czekasz na oświadczyny. Spojrzałam na nią. Słucham? Po prostu niektóre dziewczyny czekają za długo, a potem lepsze oferty przestają przychodzić, a niektóre rodziny oczekują więcej niż ambicji. Tej nocy wróciłam do domu sama. Oficjalnie nie zerwaliśmy, ale się wycofałam. Zagrzebałam się w pracy. Otworzyłam trzecią lokalizację. Odcięłam się od wydarzeń towarzyskich. Nie odbierałam telefonów od Mateusza przez 3 tygodnie. A potem pojawił się w moim biurze. Bez kierowcy, bez krawata, tylko on. Ręce w kieszeniach, serce w gardle. Mam dość udawania, powiedział. Powiedziałem im, że się pobieramy. Nie obchodzi mnie, czy przyjdą. Obchodzi mnie tylko, żebyś powiedziała tak. Nie odpowiedziałam od razu. Zabrałam go na kawę. Spacerowaliśmy nad Wisłą. Mówił o rozpoczęciu od nowa. Wesele bez dramatu. Tylko my. W końcu powiedziałam tak. Zarezerwowaliśmy ceremonię w jednym z hoteli należących do sieci jego rodziny. Elegancka przestrzeń na dachu, 80 gości, neutralne kolory, eleganckie i prywatne. Mateusz powiedział, że wszystkim się zajmie. Nie powiedział Grażynie ani Stanisławowi. Wysłaliśmy zaproszenia 3 tygodnie przed datą. Pierwsza wiadomość przyszła od Grażyny. Jedna linijka SMS. To jakiś żart? Potem telefon. Myślisz, że możesz zorganizować wesele w jednym z naszych hoteli bez pytania? Zhańbiłaś tę rodzinę. Mateusz był nieugięty. Jesteście zaproszeni. Albo nie. Wasz wybór. Jeśli postawi stopę na mojej posesji w białej sukni, każę ochronie ją wyprowadzić. Patrzyłam, jak się rozłącza. Potem wyjęłam kalendarz, przerzuciłam do daty ślubu i zakreśliłam ją czerwonym długopisem. W porządku, powiedziałam. Nie będę wchodzić. Będę latać. Ranek naszego ślubu był cichy. Za cichy właściwie. Mateusz był już w hotelu. Ubierał się, chodził tam i z powrotem, sprawdzając telefon co 10 minut. Nie odpowiedziałam jeszcze na jego ostatnią wiadomość. Nie wiedział, gdzie jestem. To była część planu. Po drugiej stronie miasta stałam na dachu prywatnego lądowiska dla helikopterów na obrzeżach Mokotowa, ubrana w biel. Nie byle jaką suknię. Projekt na zamówienie od projektanta, którego lista oczekujących zwykle trwała 2 lata. Czyste linie, bez diamentów, bez cyrkonii, tylko elegancja. Włosy spięte nisko, błyszczące, makijaż delikatny, a obok mnie stał mój ojciec. Gotowa na to? Zapytał.
Gotowa od 10 lat, odpowiedziałam. Łopaty helikoptera zaczęły się obracać, wpychając powietrze w ciasne, ciepłe podmuchy wokół nas. Już słyszałam klaksony samochodów cichające pod szumem. Pilot pokazał szybki kciuk w górę. Gdy wznosiliśmy się nad miastem, tata wziął mnie za rękę. Nie patrzyłam w dół. Trzymałam wzrok przed sobą, w kierunku Wisły, w kierunku miejsca wesela osadzonego jak korona na panoramie miasta. Czy oni w ogóle wiedzą, kim jesteś? Zapytał. Pokręciłam głową. Jeszcze nie, ale zaraz się dowiedzą. W hotelu Grażyna się wściekała. To absurd, syknęła do Stanisława, obcasy stukając o marmurową podłogę. Spóźnia się godzinę. Dokładnie tego się spodziewałam po kimś takim jak ona. Stanisław westchnął. Nie wiesz, że nie przyjdzie. Och, wiem! Dziewczyny jak ona nie stawiają czoła konfrontacji. Pewnie wczołgała się z powrotem do jakiejkolwiek dziury, z której wyszła. Mówiłam ci, że nie przejdzie przez to. Mateusz stał przy ołtarzu, czekając, poprawiając krawat po raz setny. Drużbowie próbowali go rozpraszać, ale on ciągle zerkał w stronę szklanej windy, w stronę podwójnych drzwi, które ani razu się nie otworzyły, odkąd goście przybyli. Przestrzeń ceremonii na dachu mieniła się w miękkim oświetleniu. Goście nerwowo sączyli szampana mrucząc. Wtedy zaczął się dźwięk. Nie z korytarza. Z góry. Top tap helikoptera. Wszyscy spojrzeli w górę. Grażyna zamarła w pół zdania. Jeden gość sapnął, inny wskazał. Helikopter opadał nad dachem, wiatr wiał tak mocno, że przewrócił łuk kwiatowy i rozwiał wizytówki. Ochrona hotelu wystąpiła naprzód, ale Mateusz uniósł rękę. Ona jest tutaj? Gdy helikopter wylądował, drzwi się otworzyły i wysiadłam powoli. Mój welon trzepotał za mną jak sztandar. Mój ojciec wysiadł za mną z nieczytelnym wyrazem twarzy. Personel już znał plan. Przećwiczyliśmy go w tajemnicy z dyrektorem hotelu, który był mojemu ojcu winien więcej niż jedną przysługę. Gdy przechodziłam przez dach w pełnej ślubnej chwale, Grażyna wyglądała, jakby dostała cegłą. Stanisław upuścił kieliszek szampana. Uchwyciłam, jak ich wyraz twarzy zmienia się z zadowolonego w oszołomiony, a potem przerażony. Bo za mną, wyhaftowane na brzegu mojego welonu katedralnej długości srebrną nicią, było logo jednej z największych firm equity nieruchomości w kraju, tej, która posiadała milczący pakiet kontrolny w ich sieci hotelowej. Mój ojciec był głównym udziałowcem w ich biznesie od 5 lat, a oni nigdy nie zadali sobie trudu, by sprawdzić moje nazwisko.
Grażyna podbiegła, zmieszana. Katarzyno, ja... Co to jest? Nie powiedziałaś nam? Mój ojciec stanął między nami spokojnie. Pani musi być Grażyna. To ja zadbałem, żeby pani ekspansja na Śródmieście nie upadła w zeszłym kwartale. Proszę bardzo. Grażyna jąkała się. Nie zdawałam sobie sprawy. Nigdy nie mieliśmy zamiaru. Och, mieliście wiele zamiarów, powiedziałam chłodno. Po prostu nigdy nie pomyśleliście zapytać, kim jestem. Byliście zbyt zajęci patrzeniem z góry, żeby zobaczyć, kto już był powyżej was. Stanisław wyciągnął rękę do mojego ojca. To zaszczyt, panie. Proszę do nas dołączyć. Porozmawiajmy. Mój tata uśmiechnął się. Nie przyszedłem tu na rozmowę. Przyszedłem poprowadzić moją córkę do ołtarza. Ceremonia rozpoczęła się chwilę później. Bez opóźnień, bez sprzeciwów, bez kolejnych przemów od Grażyny. Gdy szliśmy z ojcem do ołtarza, Mateusz stał tam ze łzami w oczach. Patrzył na mnie, jakbym była jedyną osobą na tym dachu. Wiedziałam, że zawsze mnie kochał, nawet zanim wiedział, skąd pochodzę. O to chodziło. Gdy dotarliśmy do ołtarza, tata zatrzymał się i nachylił do Mateusza. Byłeś jedynym, który traktował ją dobrze, gdy myślałeś, że nie ma nic. Nie zapomnij o tym. Mateusz skinął głową z mokrymi oczami. Powiedzieliśmy przysięgi pod teraz przywróconym łukiem. Wiatr się uspokoił. Chmury przesunęły się w miękkie złote światło. Tym razem Grażyna milczała. Ale ja nie skończyłam. Po tym, jak się pocałowaliśmy przed recesją, odwróciłam się do tłumu. Mój głos był pewny. Do tych, którzy mnie osądzali. Wybaczam wam, ale niech to będzie przypomnienie. Milczenie nie jest słabością. Prostota nie jest biedą. A gdybym kiedykolwiek chciała waszej aprobaty, poprosiłabym o nią. Oklaski były niepewne, potem mocne. Później tego wieczoru na przyjęciu Grażyna podeszła do mnie przy torcie. Jej uśmiech był kruchy. Z pewnością wiesz, jak zrobić wejście. Cóż, powiedziałam, sącząc szampana. Gdy ktoś każe ci trzymać się z dala od swojej posesji, uczysz się nad nią latać. Zaśmiała się, ale za jej oczami było napięcie. Chyba cię nie doceniłam. Nie, powiedziałam cicho. Zlekceważyłaś mnie. To różnica. Zamrugała. Przypuszczam, że będziemy się teraz częściej widywać. Tak, powiedziałam, ale nie na twoich warunkach. Rano po naszym ślubie obudziłam się od dźwięku e-maili dzwoniących w telefonie Mateusza jak zepsuty budzik. Przewrócił się, jęknął, potem usiadł powoli. Dlaczego wszyscy z zarządu piszą do mnie o 6 rano? Już nie spałam, zwinięta na sofie z kawą i laptopem. Nie podniosłam wzroku. Powinieneś otworzyć ten oznaczony jako pilny, powiedziałam spokojnie.
W temacie jest nazwisko mojego ojca. Przejrzał ekran. Twarz mu zbladła. Co do diabła? E-mail był krótki i kliniczny. Spotkanie restrukturyzacyjne akcjonariuszy zostało zwołane większością głosów w celu zastąpienia Grażyny jako publicznej twarzy grupy Mace. Uzasadnienie? Szkody reputacyjne i ryzyko inwestorów. Stanisław zachowa swoje miejsce w zarządzie. Grażyna natychmiast ustąpi z PR, wydarzeń publicznych i nadzoru strategicznego. Na jej miejsce tworzono nowe stanowisko doradcze, które miało być obsadzone przez kogoś z głębokim wglądem w dyskretny, długoterminowy kapitał marki. To imię. Moje. Nigdy nie chciałam zemsty. Nie naprawdę. Chciałam uznania i granic. Ale gdy kobieta taka jak Grażyna spędza lata na kpinach, poniżaniu i degradowaniu kogoś, kogo uważa za gorszego, przychodzi moment, gdy milczenie staje się współudziałem. Więc przestałam milczeć. 2 tygodnie przed ślubem spotkałam się z komitetem wykonawczym zarządu. Nie jako narzeczona Mateusza, ale jako córka największego inwestora firmy. Przyszłam z arkuszami kalkulacyjnymi, prognozami, klipami, jak Grażyna obraża mnie na imprezach, nagraniami, jak lekceważy umowy z dostawcami i jedną szczególnie obciążającą wiadomością głosową, gdzie nazwała mnie tanią karierowiczką, która miała szczęście. To był punkt zwrotny. Nawet Stanisław jej nie bronił po tym. Z powrotem w apartamencie dla nowożeńców Mateusz pocierał skronie. Zaplanowałaś to od początku, prawda? Zamknęłam laptopa. Nie, ale się przygotowałam. To różnica. Zaśmiał się, pół w zachwycie, pół w niedowierzaniu. Przypomnij mi, żebym nigdy nie wchodził ci w drogę. Nie wejdziesz, powiedziałam, bo już zdałeś test. Mówiłam poważnie. Był jedynym, który nigdy nie traktował mnie inaczej. Nie gdy nosiłam podróbki. Nie gdy sama się dowoziłam na randki. Nie gdy milczałam, podczas gdy jego matka nazywała mnie uroczą, ale niewystarczającą. Nie miał pojęcia, że pochodzę z większych pieniędzy niż oni wszyscy razem wzięci. I wciąż mnie wybrał, dlatego ja wybrałam jego. Konsekwencje przyszły szybko. Grażyna nie pojawiła się na pierwszym poślubnym spotkaniu zarządu, ale jej nazwisko już zniknęło z nagłówka nowej strony internetowej. Biuro prasowe hotelu wydało ciche oświadczenie o odświeżeniu kierownictwa. Mateusz awansował na wiceprezesa do spraw rozwoju społeczności, co wygodnie obejmowało dyrektywę ścisłej współpracy z Katarzyną w zakresie brandingu i długoterminowej strategii aktywów. Zapytał mnie przy kolacji. To był twój pomysł? Nie, powiedziałam. To był pomysł twojego ojca. Najwyraźniej bardziej podobają mu się moje pomysły niż wybór win twojej matki. Mateusz zakrztusił się risotto.
Nie chodziło o upokorzenie. Nie naprawdę. Gdy Grażyna w końcu się odezwała, oczywiście przez oficjalny e-mail nie przeprosiła. Poprosiła o spotkanie. Więc je ustaliłam. W tym samym hotelu, gdzie braliśmy ślub. W tym samym salonie na dachu. Gdy przybyła, wyglądała jakoś mniejsza. Bez jaskrawej szminki, bez kaszmirowej peleryny, tylko biała bluzka i stonowany wyraz twarzy. Katarzyno, powiedziała, dziękuję, że zgodziłaś się ze mną spotkać. Nie zostawiłaś mi wielkiego wyboru. Skinęła głową. W sobotę. Cisza rozciągnęła się między nami jak materiał czekający na rozdarcie. W końcu przemówiła. Oceniłam cię źle. Wielokrotnie. Przełknęła ślinę. Wciąż uważam, że Mateusz powinien był nam powiedzieć, kim jesteś. To by zmieniło sprawy. I to jest problem, powiedziałam. Jej usta się zacisnęły. Więc co teraz? Udajemy, że nic się nie stało. Robisz sobie rundę honorową. Oparłam się. To nie wyścig, Grażyno. I nie chcę medalu. Chcę spokoju. Chcę szacunku. Chcę, żebyś przestała traktować mnie jak służbę i zaczęła traktować mnie jak równą sobie. Albo w ogóle mnie nie traktuj. Zamrugała. To groźba? Nie, powiedziałam. To granica, której nie pozwolę ci już przekroczyć. Potem wstałam. Ciesz się widokiem. Zapłaciłam za umycie szyb dziś rano. I zostawiłam ją tam bez niczego więcej do powiedzenia. Minęły tygodnie. Mateusz i ja wpasowaliśmy się w rytm, który w końcu był nasz. Bez szeptanych osądów, bez zgadywania list gości, tylko oddech. Mój biznes rósł. Tak samo moja rola w zarządzie. Nie byłam głośna, ale byłam jasna. Uczestniczyłam w spotkaniach, doradzałam w kampaniach PR, przekierowywałam przekaz hotelu z ostentacyjnego na ponadczasowy. Mateusz powiedział mi, że uratowałam ich markę bez słowa. Ironia nie umknęła żadnemu z nas. Na jednym wydarzeniu, gdy mówiłam do inwestorów o zmianie dziedzictwa firmy, Stanisław stuknął w kieliszek, żeby zwrócić uwagę tłumu. Chcę tylko coś powiedzieć, powiedział, unosząc kieliszek w moją stronę. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, kto trzyma fundament, dopóki nie uderzy burza. Katarzyna nie tylko weszła do tej rodziny przez małżeństwo. Ona ją ustabilizowała. Nawet Grażyna klaskała. To nie była serdeczność, ale poddanie się. I to wystarczyło. Kilka miesięcy później otrzymałam list pocztą, odręcznie napisany. Bez adresu zwrotnego. Był od Grażyny.
Katarzyno, nie będę udawać, że ten list jest łatwy, ale jestem ci winna jedno. Widzę teraz, że nigdy nie potrzebowałaś naszej aprobaty. Miałaś własne standardy i były wyższe niż moje. Mam nadzieję, że pewnego dnia możemy zacząć od nowa, albo przynajmniej zacząć jeszcze raz. Bez masek. Grażyna. Złożyłam go, wsunęłam do szuflady biurka i uśmiechnęłam się. Może zaczniemy od nowa. Może nie. Tak czy inaczej już wygrałam.